Gdzie? W obwodzie elektrycznym. Nie. Gdzie pracowaliście? Niedaleko sklepu José. Naprawdę tak. Znowu kłamiesz? Nie rozumiem. Jesteś w ciąży z ojcem czy z synem? Miguel jest synem Felicito. Ten, który nie daje ci spokoju? Tak. I on jest synem Felicito? Tak. Widziałam na własne oczy, jak przyjechał z bratem do firmy. Felicito ich przywitał. Zapytałam, kto to był. Powiedział, że synowie. Jak to się mogło stać? Nie wiem. Nie zdziwiło cię, że noszą takie samo nazwisko? W mieście nie ma aż tylu Janeke. Ten kretyn Miguel mnie okłamał. Felicito nie mówił nic o rodzinie, a ja nie próbowałam się niczego dowiedzieć. Nie wiem, co ci poradzić. To jakiś koszmar. Dlaczego ja? Myślisz, że tak. I jeden i drugi może być ojcem dziecka. Rany boskie niemożliwe. Najgorsze jest to. Że jeśli Felicito się dowie, nigdy mi nie wybaczy. I wtedy dopiero będzie tragedia. Uspokój się. Przepraszam, nie chciałem kłamać. Zadzwoniła tamta kobieta. Właśnie tego się bałam, że będziesz na każde jej zawołanie. To nie tak. Ta kobieta urodzi moje dziecko. Może jestem złym mężem i szefem, ale nie złym ojcem. To prawda. Zawsze taki byłeś. Dlatego tak cię kocham. Przysięgam, że więcej się z nią nie spotkam. Ale nie proś, żebym nie widywał dziecka. Nie prosiłam o to. Musisz się przyzwyczaić, bo będę się zajmować dzieckiem. Dobrze. Spóźniłem się, bo Mabel zemdlała. Przepraszam. Nie chcę się kłócić. Ja też nie chcę. A Pacto, Możemy ¿sí? sobie coś obiecać? Że zawsze będziemy razem. Buenas, na dobre days, i na złe. Cokolwiek się stanie. Tormenta. Como jak mąż i żona. Como tak, jak rodzina. Como

Jak mam się zachować? Wpuścić tamtą kobietę do domu? Nie? Nie ma mowy. Dziecko tak, ale jej nie. Los ze mnie zakpił. Dlaczego? Wiesz? Myślę, że. To kara. Za to, że zmusiłam Felicito, by został ze mną dla Tiburcio. To nie to samo. Ty byłaś dzieckiem, nie wiedziałaś, co robisz. Tam ta kobieta dobrze wiedziała. Najgorsze jest to, że obie na tym tracimy. U mnie wcale nie jest lepiej. Ismael nie rozumie, że jesteśmy biedni. Musi mu być ciężko. Przyzwyczaił się, że nie musimy myśleć o pieniądzach. I nagle z dnia na dzień ich nie ma. Ale on nic nie rozumie. Wyobraź sobie, że kupił mi nowy telewizor. Musisz być cierpliwa. Pamiętaj, że sama się do tego przyczyniłaś. Dzięki. Przepraszam. Jestem taka zdenerwowana. Nie wiem, co mówię. Boję się, że Ismaela zmęczy takie życie i mnie zostawi. Wiesz, tak sobie myślę. Naszym problemem nigdy nie były pieniądze. Tylko niska samoocena. Pomyśl tylko. Obie boimy się, że zostawią nas mężowie. Coś jest nie tak. Masz rację, ale co z tym zrobić? Nie chcę stracić tego, co zdobyłam. Armidita, przyszły kursantki. Już idę. Gertrudis. Muszę kończyć. Może w pracy trochę się rozerwę. Kocham cię. Ja ciebie Ciao. też. Cześć. Już idę. Kupiliście tamales? Sama zrobiłam. Dziękuję. Co to za okazja? Jest jakaś okazja. Pewnie nasz powrót do firmy. Jeszcze nie wróciliśmy. To prawda. Cieszymy się, że znowu będziemy pracować razem i że pokażemy szantażyście, że nic nie wskórał. Dlaczego macie takie miny? Hmm? Wasz ojciec musi wam coś powiedzieć. Ja we wszystkim go wspieram. Tak, jak mawiał mój dziadek lepiej nie owijać w bawełnę zostanę ojcem.

Se comienza a apagar Hablaremos entonces del amor de nosotros Hermano, si ven Es la mujer más hermosa de todo el mundo Es que mire la otra, hermano Es que es una diosa A mí me tiene enamoradito Porque quiero que sepas Que no se derreta Y a través de mi madre me enseña a perdonar. Y una vez que conozcas mis tristezas de amor, aunque tú no quisieras, aunque nadie quisiera, Miałem romans z inną kobietą. Jak mogłeś to zrobić, mami? Uspokój się. Nie. Brak mi słów. Tyle nam mówiłeś o szacunku do matki, a sam co zrobiłeś? Nie, nie jestem z siebie dumny. Tego by brakowało. Nie wybaczymy ci tego. Jak mogłeś zdradzić mamę? Kobietę, która wychowała twoich synów. To nie takie proste. Jeszcze go bronisz? On na to nie zasłużył. Nie mów tak do ojca. Niech to z siebie wyrzuci. Myślałem, że ty jesteś inny, że nie zdradzasz. Że jesteś jedynym uczciwym facetem w mieście. A ty poleciałeś jak pies za milcz. Masz prawo się wypowiedzieć, ale jesteś w moim domu? I oczekuję no, szacunku. Przesadziłeś. A me estoy ja przesadziłem? Tak. Usted, Zniszczyłeś a esta naszą rodzinę, prawda, Migę? Pues no de... Ja nie mam nic do powiedzenia. Yo me tengo que ir a Muszę się przejść. Przepraszam. Raz, dwa, trzy. Rodeo. Obrót. Do boku. Jakby to był wasz ostatni taniec Obrót Zrobimy przerwę Brawo, cześć. Przyszedłeś poćwiczyć? Nie. Chciałem cię zaprosić na obiad do klubu. Do klubu? Tak. Zapomniałeś, że nie mamy pieniędzy? Zaprosił nas Hernando. Możemy skorzystać z sauny, z basenu, a później pójdziemy do kina. Ale ja pracuję. Zrób sobie przerwę. Mam zostawić kursantów? Tak. Ile lat przepracowałeś? 30. A ile razy wziąłeś urlop? Rozumiem, ale to nie to samo. Jasne. Ty pracowałeś w dużej firmie, a ja prowadzę szkołę tańca. Nie powiedziałem tak. Ale pomyślałeś miłego wpływania. Ja wracam do pracy. Koniec przerwy. Raz, dwa, trzy. Byli bardzo sympatyczni, żartowali, pili whisky, ale żaden nie chciał inwestować. Nic dziwnego. Dlaczego? Myślisz, że ludzie zapomnieli, że Twoja firma ma proces? Nie jestem złodziejem. Tego nie powiedziałem. Ale klienci dużo stracili przez Twoje złe decyzje. To dlaczego jeszcze pracuję? Bo ojciec ci to załatwił. Pięknie, a ja liczyłem na Twoje wsparcie. Przepraszam, nie chciałem. Ale wiesz, jak jest. Niewiele osób ratuje się z tonącego statku. A ludzie są podli. Nie można polegać ani na znajomych, ani na rodzinie. Każdy myśli tylko o sobie. Ja otworzę. Magdalena? Wiesz, co się stało? Moi przyjaciele dowiedzieli się, że wszystko straciłam. Nikt nie chce mnie przenocować. Pomóż mi. Zaraz się rozpakuje. Magdalena nie może tutaj zostać. Nigdy się jej nie pozbędziemy. Powiedz jej, żeby się wyniosła. Ja? To Twoja siostra. Ale twoje mieszkanie wyrzuciłam. Dlaczego? Nic do niej nie mam. Będzie przeszkadzać. Niech radzi sobie sama, nie jest dzieckiem. Życie daje jej szansę, żeby w końcu dojrzała. Rób co chcesz. Rigoberto tak. tak powiedział? Tak. Że to dla ciebie szansa, by w końcu dojrzeć. Przecież utrzymuje się sama. Też tak powiedziałem. Musisz mu pokazać, że jest w błędzie. I udowodnić samej sobie, że dajesz radę. Bo daję. Oczywiście. I bardzo bym chciał, żebyś u nas została, ale nie martwię się, bo wiem, że sobie poradzisz. Tak, nie będę nikogo prosić o pomoc. Pewnie, ale gdzie mam mieszkać? Już idę. Cześć. Co tu robisz? Przyszłam do ojca, nadal jestem jego córką. Musi mi pomagać, przez niego mam kłopoty. Wnieś walizki, tam się przypalą. Ładnie pachną. Mabel Sita. spokojnie, powiedz mi prawdę. To moje dziecko? Nie wygłupiaj się. Czuję, że to moje dziecko. Kochaliśmy się, będę ojcem. To dziecko innego mężczyzny. Dobrze go znasz. Nie rozumiem. Nie udawaj. Od początku kłamałeś. Nie masz na nazwisko Lopez, tylko Janekę. Uważałem, że nazwisko mamy lepiej brzmi. Nie chciałeś się przyznawać do ojca, wiedziałeś, że się znamy. Ale nie, że macie romans. Dowiedziałem się, kiedy byłem już zakochany. To dlaczego mnie poderwałeś? Dla zabawy? Z zemsty? Czego chciałeś? Ciebie. Pragnę tylko ciebie. Puść. Wyjedźmy razem. Mam pieniądze. Stać mnie na utrzymanie dziecka. Ono nie jest twoje. Założymy rodzinę. Nikt cię tak nie kocha. Ale ja cię nie kocham. Poszłam z tobą do łóżka, żeby się pocieszyć. I to był najgorszy błąd w moim życiu. Mój ojciec nigdy nie zostawi mamy. Zwłaszcza kiedy dowie się o nas. Wersja polska TVN, tekst Patrycja Nowicka czytał Paweł Straszewski.